Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Zbychu gdzieś się schował. O, jest Zbychu.
Za murem.
Gdzie my jesteśmy? Tu właśnie. Kolejni tak.
Eksploratorzy.
Uczestnicy naszej wyprawy. A my jesteśmy w elemencie składowym stacji dokującej dla parowozów. Oczywiście na terenie Riese. Rozglądniemy się,
Widzimy to, co zostało.
jak to wygląda. Największe atrakcje będą dopiero za chwilę. Zbiornik jest oparty na granitowych bloczkach, które są podbudowane cegłą. Tak to mniej więcej wygląda. No i taka lokomotywa, jak kończyła jej się woda, zaczynała jej rezerwa maszyniście mrugać już, to wiedział, że musi skręcić do najbliższej właśnie stacji dokującej, która napełni mu zapas wody.
CBN z wodą.
No, CPN z wodą. Ale to nie wystarczało do napędzania parowozu, bo do tego było potrzebne jeszcze kilka dobrych ton węgla, żeby tą parę wytworzyć w kotle, dopiero żeby puścić ją na silnik parowy. Obiekt raczej rzadko uczęszczany, chociaż widać ślady bytności człowieka. Tutaj mamy wyjście na klatkę schodową. Zbychu właśnie teraz się wdrapie do środka zbiornika. No ja go już tu będę łapał.
Widać tutaj.
Widać.
Trochę brakuje. Chyba złomiarzom się przydało.
Blacha była do czegoś potrzebna, jak wiadomo.
Nie udało im się wszystkiego wyciąć do tej pory.
Zmierzymy jeszcze sobie oczywiście średnicę i wysokość i będzie można wstępnie wymierzyć, ile to miało tysięcy litrów. Pokażemy tutaj, jak to wygląda, drewniane zadaszenie. No, z wierzchu też całkiem sympatycznie to wygląda, jak taka ładna, duża altanka.
Tak. Z luftem.
<laughs> To co, Zbychu, mierzymy?
Nie wiem.
Dasz radę sam, czy...
Chyba tak. Nie wiem, nie, to chyba by trzeba. Chyba że gdzieś zaczepię.
Co?
Może mi się uda.
Znaczy on może ten, może się będzie sam trzymał, także.
I Zbychu wyciąga urządzenia do wykonania pomiarów. Dzisiaj nie będzie to laserowe
Mniej więcej przez środek.
od Roberta.
452.
No, 452 cm, 4,5 metra. Jeszcze jak by się udało wysokość, powinien się złożyć.
Niech się uda. Uda są zawsze dwa. Albo uda, albo nie uda.
Oczywiście wyliczona wartość będzie,
Dotąd mierzymy, nie?
no tu do tego,
Tu mamy jakieś tam 317 powiedzmy.
no 317 cm wysokości.
Gdzie dodać jeszcze tutaj
Nie, to już z tego już powinno się udać policzyć bez problemu, ile to ma pojemności.
ugięcie.
My niestety nie mamy teraz na to czasu. Może jak wrócimy do domu, to sobie będziemy to liczyć, ale któż to wie.
Ale każdy może sobie sam policzyć.
W każdym bądź razie na parę tysięcy tu musiało wejść <laughs> literków.
Ładnych parę.
Jeszcze raz krótki rzut oka. Tutaj nawet mamy luksfery. Tak to wygląda tu, tak to wygląda od spodu. Tutaj jest spust. I jak to kiedyś szło dalej? No coś musiało też oczywiście napompować tą wodę do tego, żeby to się znalazło w tym zbiorniku i wtedy odpowiednie ciśnienie. Znaczy cały ten słup wodny ciśnięty z góry zapewniał już odpowiednie ciśnienie, żeby napełnić wodą parowóz. A wtedy jak lokomotywa została już napełniona węglem i zatankowana wodą ze stacji dokującej, oddalała się właśnie w kierunku tego tunelu, podążając wraz ze składem pociągu w siną dal. O, Zbychu nic nie mówiąc zbiegł na dół.
Prawie zbieg, <laughs> po tej drabince nie szło biec.
No, ale tak to szybko poszło.
Podłoga z cegiełek.
Podłoga z cegiełek, pewnie też tu były jakieś urządzenia.
I tam mamy, tu jest rura, prawdopodobnie to był dopływ.
O kurde.
Ale
Także uważać na głowy, bo sami widzicie, jak to jest. No w bunkrze już by to było trochę, trochę gorzej.
no, a tu jest jeszcze jedna, jakiś odpływ, czy co to mogło być, nie?
No to już mógł być odpływ, bo szerszy.
No,
Taką szeroką napompować ten zbiornik to by na pewno było bardzo ciężko, a jeśli to było rura do wody, która miała być czerpana, aby go napełnić, no to łatwiej było sobie z tym poradzić ze ściągnięciem słupa wąskiego wody.
raczej tam.
Widzimy jakie
Robótka, nitowanie. No trochę pracy w tą technologię też trzeba było włożyć, żeby to tak wyszło. Nawet nie najgorszy stan, jak na tą ilość lat, bo na pewno to było... Ma to więcej niż 100, podejrzewam.
śpiące motylki.
No, zahibernowany pan motyl.
Jeden i drugi, tam kilka. Schowały się.
Rzut okiem na całość. O kurde, tutaj. Czasami mam wrażenie niby prosty obiekt, a <laughs> więcej pułapek niż w jakiejś skomplikowanej grocie. Cegła, cegła. Jeszcze tutaj zobaczymy to z tej perspektywy, jak to może wyglądać. O, to te luksferki. O, tam jakbyś przez dziurę poświecił na dach, Zbychu. Przez dziurę w zbiorniku na daszek. Drewniany, o. I mamy teraz eleganckie deseczki na dachu widoczne. Zbychu widzę dzisiaj wyluzowany, może se nawet jedną rękę w kieszeni trzymać. <laughs> Przynajmniej kawałek prostej powierzchni w naszych wędrówkach. Tu jest drabinka, po której właśnie można było się wspiąć i bezpośrednio stanąć na tymże dnie zbiornika.
Tu mamy jeszcze jeden otwór. Tam, w tamtym miejscu.
No, jeszcze jakaś druga schowana rurka. Tak, no może to było jak dystrybutor, że można było tankować dwa parowozy jednocześnie.
Jakiś ciekawy wzór cegiełki.
No.
Nie wiadomo.
O, obróć, obróć.
Nie wiadomo co.
O, ten jest dosyć ciekawy.
Nie wiadomo, czy to stąd, czy nie.
No właśnie, nie wiadomo, czy ta cegła jest stąd w ogóle, może gdzieś na podpuchę. Taki dosyć ciekawy wzorek. O. A to jest luksfer tak zwany. Nie popielniczkę ktoś zostawił, tylko element do... <clears throat> O, tu drugi luksfer jest, który też nie jest popielniczką, tylko on właśnie służył do wykonania takiego właśnie okna z luksferów. Wychodzimy na dwór, żeby pokazać Państwu, jak to wygląda. Z zewnątrz oczywiście. No, schody już nieźle poobcierane, ale nie ma tragedii.
Tu w oddali widzimy stację, tory. Okazało się, że Buddy urządził sobie samotną wycieczkę, ale na szczęście już się znalazł. Tu reszta ekipa. No i tak to wygląda mniej więcej z zewnątrz.
Trochę zniszczyli tutaj malunkami, nie?
Albo upiększyli teraz w tym momencie. Piękno to było 100 lat temu. <laughs> Teraz może było to jako element rewitalizacji nawet zaprojektowane. Rzucimy okiem jeszcze z innej perspektywy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o stację dokującą dla parowozów. My tymczasem się żegnamy. Zbychu, pomachaj Państwu. Madzia. O, <laughs> pozdrawiamy i do zobaczenia.